Witam serdecznie. Dziś o rozbudowaniu ekspresu Rancilio Silvia. Zanim przejdę do tego, jak to właściwie działa, warto by było powiedzieć, co właściwie zostało zrobione. Mamy tutaj skrzynkę ze stali nierdzewnej i może ona nie wygląda najbardziej spektakularnie z punktu widzenia estetycznego. Tutaj jest jeszcze kilka rzeczy do zrobienia. Na pewno myślę, że zmienię etykiety, ale nie jest to główna rzecz. Cała ta obudowa została przykręcona w miejsce, w którym standardowo są śruby w Rancilio Silvia, więc ja mogę to zdemontować bez jakiegoś specjalnego uszkadzania całej obudowy. Przewody zasilające są wyprowadzone tak, jak są wyprowadzane węże. Nie jest to może najbezpieczniejsze rozwiązanie, ale no, musiałem pójść na jakiś kompromis, nie chcąc dodatkowo wiercić um, w obudowie. Co zastosowałem? Są tutaj wyprowadzone podłączenia, bo oczywiście mamy zasilanie, które po włączeniu ekspresu również zasila skrzynkę. Mamy podłączenie w tym miejscu tego przełącznika do całego naszego systemu sterowania i mamy przełącznik, który umożliwia przełączanie się pomiędzy starym a nowym rozwiązaniem. Czyli możemy po prostu wyłączyć tę skrzynkę i nie ma problemu. Dodatkowo ja sobie zastosowałem, część osób może sobie przypomina, to jest wyświetlacz ze starej Nokii. A można to oczywiście w bardzo niewielkich pieniądzach kupić na Allegro. Są to bardzo tanie wyświetlacze, ale świetnie spełniają swoje zadanie, plus oczywiście monostabilne włączniki. W środku mamy zasilacz pięciowoltowy, który akurat w tym przypadku, przepraszam, dziewięciowoltowy. Początkowo był pięcio, ale zmieniłem go na dziewięciowoltowy, był bardziej stabilny. Oczywiście mamy Arduino i mamy przekaźnik. Próbowałem sobie zastosować przekaźnik półprzewodnikowy, ale mm, te rozwiązania, które są w Arduino, okazały się, że, no, można powiedzieć, dość słabe w, w starciu z pompą wibracyjną. Nie wiem w zasadzie czego, dlaczego, ponieważ um, te przełączniki półprzewodnikowe, które są dostępne dla Arduino, teoretycznie powinny móc obsługiwać dwa ampery i nie powinno być problemu. Natomiast w tym przypadku pompa zachowała się dość dziwacznie, była bardzo głośna. W związku z tym zdecydowałem się na um, zwykły przekaźnik taki cewkowy, powiedzmy. On też jest dość dobry, jest niezawodny. Myślę, że może obsługiwać nawet chyba większe prądy. A w każdym razie okazał się bardziej niezawodny. Włączmy sobie nasz ekspres. Co widzimy? Mamy ekran, ekran powitalny z logo Rancilio Silvia. Um, I mamy informację o tym brew, czyli parzenie, w jakim czasie możemy parzyć, tak? Czyli tutaj mamy akurat ustawione dwadzieścia cztery sekundy.
Co możemy zrobić? Możemy sobie za pomocą przejścia w menu, możemy sobie ustawić czas parzenia, możemy sobie ustawić czas preinfuzji, czyli włączenie pompy w momencie jakby preinfuzji. Mamy możliwość odczekania po preinfuzji. Czyli możemy sobie sterować zarówno czasem włączenia pompy, jak i czasem oczekiwania na właściwe parzenie. I oczywiście możemy system preinfuzji wyłączać, co jest w tej chwili zrobione. E, może dla przykładu, przechodząc, oczywiście pojawia się nam tutaj gwiazdka, która wskazuje, że możemy to modyfikować. Zmniejszmy sobie czas parzenia, żeby już tutaj nie przedłużać. Powiedzmy do pięciu sekund. Przesadziłem. OK. Tym przyciskiem wychodzimy sobie. I ustawmy sobie ten czas preinfuzji, to jest mamy na półtorej sekundy w jednym i w drugim przypadku. Włączmy sobie preinfuzję. I oczywiście ja zaznaczę, że ja sobie zdaję sprawę, że no, um, preinfuzja w przypadku pompy wibracyjnej nie jest potrzebna. Mamy oczywiście od razu indykator tego, że mamy do czynienia z preinfuzją. Jest to parzenie preinfuzyjne. I oczywiście, no tak jak mówię, pompy wibracyjne w zasadzie nie potrzebują preinfuzji, ponieważ nabudowują ciśnienie, ale ja sobie oczywiście potestuję, zobaczę, czy można coś z tego wyciągnąć, czy to zmieni jakoś smak kawy. Być może tak, być może nie, nie wiem, muszę to sprawdzić. Natomiast będzie to w razie czego sterownik w przypadku, gdybym chciał na przykład zastąpić pompę wibracyjną na zewnętrzną, nie wiem, montowaną gdzieś powiedzmy w szafce, pompę rotacyjną, która jest cichsza, przyjemniejsza i moim zdaniem dużo bardziej niezawodna. To jest jeszcze do, powiedzmy, rozważenia. Spróbujmy sobie uruchomić ten standardowy proces parzenia z zadaną preinfuzją. Mamy moment, aha, jeszcze jedna sprawa, zanim zaczniemy. To ten włącznik, on musi być włączony, żeby nastąpiło załączenie pompy. Włączamy. Infuzja półtorej sekundy, oczekiwanie półtorej sekundy i parzenie pięciosekundowe i koniec. Cały proces, powiedzmy, przebiegł. W sytuacji, kiedy mamy preinfuzję, a chcemy na przykład uruchamiać sobie wypuszczenie wody z prysznica, nie wiem, chociażby, żeby wykonać sobie jakiś tam backflush czy coś takiego, nie musimy tego robić, możemy to uruchomić manualnie. Stąd też przyciski, które są, powiedzmy, menu up, menu down, czyli menu, ustawienie, przejście powiedzmy do menu w górę i menu w dół, możemy wykorzystać do również parzenia manualnego.
Tak, włączenie, wyłączenie. Rozwiązanie wyjątkowo proste i co ważniejsze, możemy sobie po ustawieniu pięciu sekund, możemy sobie to wyłączyć, ponownie włączyć i główne wskaźniki, które mamy w, w menu ustawień, one zostaną przechowane po wyłączeniu. Więc w przypadku osób, które sobie chcą na jakiś tam dłuższy okres ustawić jakiś tam czas parzenia, w moim przypadku jest to, ja już powiedzmy po dłuższym czasie parzenia zauważyłem, że większość czasu parzę około dwudziestu czterech sekund przy określonym przemiale i odpowiedniej kawie i nie ma sensu naprawdę yy, przy takiej powtarzalności bawić się w jakieś przestawianie, więc jeśli ja sobie to ustawię na dwadzieścia cztery sekundy, to mi to w zupełności wystarcza na dość długi czas. Aha, jeszcze jedna sprawa. Ja nie, nie będę oczywiście na razie w większości przypadków korzystał z preinfuzji, więc ja to mogę sobie po prostu wyłączyć. I tak to działa. Będę miał parzenie dwudziestoczterosekundowe po wciśnięciu, po wciśnięciu tego przycisku. Sprawa jest jasna, zaczyna parzyć, kończy automatycznie. Ja w tym czasie mogę sobie robić jakieś tam inne rzeczy. Trochę mi to ułatwi życie. Nie będę musiał tutaj stać, liczyć, sprawdzać i tak dalej. No, oczywiście jest dość duża grupa osób, które będą stały z wagą i będą to mierzyły. Natomiast prawda jest taka, że w większości przypadków, jeśli przemiał mamy podobny, to i czas mamy podobny. Więc jeśli ustalimy sobie, że przy jakimś czasie, przy danym przemiale i przy danej kawie waga zaparzonego naparu jest podobna, to ten czas się raczej nie zmieni. Oczywiście w przypadku różnych kaw i różnego typu jakby palenia tych kaw mogą być różne czasy parzenia, ale po to mamy opcję, żeby można to sobie było przestawić. A przez to, że ja powiedzmy, że kawę kupuję na kilogramy, no to zanim ja zużyję powiedzmy kilogram kawy, no to jednak troszeczkę upłynie, powiedzmy tamten tydzień. I e, kwestia jest taka, że no, e, na przestrzeni tygodnia ja nie muszę tego modyfikować jakoś specjalnie. Więc tutaj różnica jest żadna z mojej perspektywy. Więc ja mogę sobie na razie to stosować. W przyszłości to rozwiązanie być może zostanie nieco zmodyfikowane, kiedy uda mi się uruchomić wolumetrię w sensie przepływomierza. Bo będę starał się zaprząc przepływomierz Gicar do tego, żeby był wykorzystywany w Arduino. To będzie troszeczkę problematyczne, bo trzeba będzie robić optoizolację i tak dalej. Natomiast no, w, w tym przypadku można. Zachęcam do tego, żeby eksperymentować, jeśli ktoś ma jakieś tam powiedzmy umiejętności albo chęci, bo prawdę mówiąc w dzisiejszych czasach nie trzeba mieć jakichś super umiejętności. Bardzo wiele informacji można znaleźć w sieci i tego rodzaju sterownik jesteśmy w stanie sobie sami przygotować. Jak widać, zajęło mi to myślę, że mniej niż tydzień, żeby to zmontować, a nie spędzałem nad tym jakiegoś nie wiadomo jakiego dużego czasu, ponieważ no, obowiązki domowe wzywają. A czy coś jeszcze? Prawdopodobnie troszeczkę kosmetycznie to się pozmienia, to menu troszeczkę inaczej przygotuję. Być może uda mi się zdobyć standardowo logo Rancilio i je przytwierdzę, nie wiem, zobaczę jeszcze. Na razie cały czas sobie to testuję. A trzeba było też pamiętać, żeby stosować rozwiązanie, w którym mamy dość precyzyjne mierzenie czasu, jeśli chodzi o Arduino. W związku z tym wszelkiego rodzaju, to mówię dla osób, które się trochę interesują tym Arduino, wszelkiego rodzaju delay i tak dalej nie wchodzi w grę, tak? To trzeba robić za pomocą innego sposobu. Um, I to w zasadzie chyba wszystko na dziś. Myślę, że przy kolejnych modyfikacjach również zamieszczę jakieś filmiki. Żałuję nieco, że nie udało mi się sfilmować powiedzmy prac nad obudową czy nad środkiem, ale może jeszcze będzie okazja przy kolejnych rozwiązaniach to pokazać. Na razie chciałem zaprezentować to, że można coś takiego zmontować. Nie jest to trudne do zrobienia. W zasadzie rozbija się to tylko i wyłącznie o zmontowanie zasilacza plus Arduino plus przekaźnik, jakiś tam w miarę tani nawet, plus wyświetlacz Nokia pięć, jeśli dobrze pamiętam, sto dziesięć, pięć tysięcy sto dziesięć, który jest wyjątkowo prosty w uruchomieniu, jest dużo, powiedzmy, że wprowadzeń takich, jak to w prosty sposób zrobić. Nie będę tego opisywał, dlatego że materiałów jest dużo na ten temat w internecie i bardzo łatwo jest to zrobić. A jeśli chodzi o tego rodzaju logo, to być może w komentarzach, jeśli ktoś będzie zainteresowany, napiszę, jak to zrobić. Jest to prosta transformacja za pomocą prostych programów, które mogą transformować piksele do postaci takiej, powiedzmy, bajtowej, która jest odczytywana przez bibliotekę graficzną. I to w zasadzie jest wszystko. Nie jest to bardzo skomplikowane. Wydaje się, że jest bardzo skomplikowane, ale nie jest. W momencie, kiedy ktoś poświęci troszeczkę czasu, bardzo łatwo jest to zrobić i zachęcam, żeby to zrobić. Ja sobie będę to testował i pewnie zdam relację za jakiś czas, jak to się sprawdza. Być może w międzyczasie będę przygotowywał sterownik pod, pod młynek, ale nie chcę tutaj wyprzedzać faktów. Zobaczymy, jak to będzie się dalej jakby toczyło.
Mam na uwadze, że mam do zrobienia praktycznie młynek od podstaw, albo też mogę przerabiać młynek Mazzer Super Jolly. To jeszcze zobaczę, co z tego wyjdzie. A jak będę miał jakieś informacje więcej, to dam znać. Dziękuję serdecznie na dziś, to wszystko. Pozdrawiam.